Elo, elo, 12kozlo pozdro, witam was dzisiaj, nie wczoraj, bo wczoraj mi się pojebało. Dzisiaj w dniu 30, czyli okrągłym miesiącu, jak prowadzę daily. Chciałbym, żeby te kolejne 3 miesiące równie szybko minęły po prostu, bo powiem wam, że no jednak jest to <laughs> męczące, że ma się ten brak czasu. Nie umiem już lepiej go zagospodarować. Już Wagner, mam wrażenie, że zaczyna przejmować kontrolę, jakieś kurwa wymówki już próbuje mi wsadzać do głowy. Nie daje się, wiadomo, bo nie można mu się dawać. No i wiecie, no znowu jest godzina 23. A i tak jeszcze daily nie mam zmontowanego. I próbowałem wczoraj tutaj, nie? Montować, ale nie da się. No nie da się, bo ja pierdolę cały czas do aparatu i jak ja już coś tu powiem, to już zdążę całkowicie, wiecie, ostygnąć, już muszę robić kolejną serię, dlatego to niestety nie ma prawa bytu. Może jeszcze jakbym tu mógł siedzieć 4 godziny, ale no chciałbym tu siedzieć 2 godziny mimo wszystko. I chyba tak to będę musiał robić, no bo co, no. Podsumowując ten miesiąc, bywało ciężko, bywały chwile słabości, to na pewno. Jeżeli chodzi o brak masturbacji, 30 dzień i oficjalnie chyba jakoś za pół godziny przebijam swój rekord, czyli zaczynam 31 dzień i jest coś takiego, że przy tym 30 dniu mam wrażenie, że bardzo mocno oddziałuje na mnie brak dziewczyny. I przysięgam, kurwa, już są takie myśli i potrafię się czuć troszkę tak, jakbym był zakochany. Na pewno zupełnie inaczej zaczynacie odbierać też kobiety. Trochę jakbym się cofnął, wiecie, okres gimnazjum, liceum. No, że dużo bardziej tak jakby ponosi mnie wyobraźnia, powiedzmy. No, jak chodzi o zarost, powoli się przyzwyczajam, w sensie moje ciało się przyzwyczaja i już mnie tak nie denerwuje ten zarost. Ale za to jak patrzę w lustro, widzę to, na przykład te baki takie kurwa dziurawe, na tych polikach też te włoski małe, szyja to już w ogóle nie skomentuję. Ciekaw jestem tylko, czy ona będzie dalej rosła w takim tempie, w takim samym jak teraz rośnie. Czy to na przykład się nie zatrzymało już. Treningowo? Kurde, no sami ocencie, ale wydaje mi się, że w porównaniu do pierwszego tygodnia, no to jest zauważalny ten progres, nie widzę tutaj stagnacji. I to chyba tyle. Nie wiem, czy mógłbym jeszcze w jakiś sposób tutaj to podsumować, ale wydaje mi się, że mimo wszystko, mimo tego, że tak mi to obciąża głowę, to i tak jest to zajebista przygoda i zajebisty sprawdzian. I przede wszystkim najbardziej się cieszę z tego, że właśnie stworzyłem tutaj jakąś taką grupę, mam wrażenie, no bo to jest, no jest coś w was <laughs> takiego, że aż się chce to nagrywać, bo kmini się tak, że mi pobudzacie wyobraźnię i to się czasem tworzą takie fajne odcineczki, jakieś fajne wstawki. Przejdźmy już do handstandu, już. No i znowu 6 minut. A ja mam wrażenie, że nie powiedziałem nic przez te 6 minut. Dobra, już po rozgrzewce wchodzimy na handstand i dzisiaj to, co ostatnio było z zakrzewem, czyli ścianka. Tym razem jestem sam. Zobaczymy, czy pamiętam, czy trzeba sobie przypomnieć. I na początek może top comment z ostatniego odcinka. Hystyglityz? Witam. Czy 12 przed kozlo to chodzi o wielkość siurdaka? Pozdrawiam. No Mati, zobacz, nawet Mati B 15 ci mówi. Chyba odpowiadał już na to pytanie, ale nie jestem pewien. No, kurwa, już też sam nie wiem. Ja już nie wiem, czy to jest schizofrenia, czy to mi się wydaje, czy to wy jakoś nie zauważacie tego, ale ja cały czas o tym mówię. 12 przed kozlo to znaczy, że... I ładny przewrót. Czy coś tam się zapamiętało? Od razu odhaczmy tego gagatka. Bartosz Wagner, kurwa. Znowu się pojawia. Ja już wczoraj mówiłem. Jeszcze nie wyszedł ten odcinek. A już wczoraj mówiłem. Po co ty? Dajcie mi znać, czy was czasem on po prostu... Czy przez niego... Kurwa, trzy łapki w górę on ma w ogóle. Co wy robicie? On jest tym złym, a nie dobrym. No i zobaczcie, co on pisze w ogóle, jakie on ma wyobrażenie. Po ślubie z idealną panną Wagner zmieniłaby nazwisko na Wagner Kozłowska. Czy to nie byłaby piękna przemiana i początek czegoś wielkiego, gdzie współpraca przekroczyłaby granice indywidualnych możliwości, tworząc coś nie tylko silniejszego, ale także bardziej kompleksowego i efektywnego. Słabość i hańba. Nie wiem, czy on jest na tyle inteligentny. Ja nie wiedziałem, że on umie taki zasób słownictwa używać w ogóle. Ja nie wiem już, co ja mam mu mówić, kurwa. Nie będzie żadnej pani Wagner. Bartosz.
Proszę cię, ty już i tak mnie wykończysz na co dzień, kurwa. Jeszcze ja muszę czytać twoje komentarze. Bartosz, ogarnij się. Wróć, wróć do głowy. Tomek Miodek 9064. Siema, pytanie. Poznałem dziewczynę. Fajnie. I zajebiście mi się z nią gada i mi się podoba. No i super. Ale ona mówi, że jest aromatyczna. Aromantyczna. Nie mówi tak tylko, bo nie chce ze mną być czy coś. Tylko serio nie rozumie idei miłości i nie potrafi być w związku. Co zrobić? Pozdro. Ciężkie pytanie, bo nie byłem nigdy w takiej sytuacji. Aczkolwiek pozwól, że odpowiem po serii. Na pewno da mi to chwilę do przemyślenia, chociaż kurwa, ja pewnie i tak będę się skupiał na handstandzie, ale zaraz pokminimy. Kurde, już bym nawet myślę, że wrócił, ale mimo wszystko wolę się ograniczyć, tym bardziej, że jest północ. A ja mam jeszcze siłówkę dzisiaj. Kurde, no to jest najgorsze, że ty, jeżeli ty się zauroczyłeś, no to tak naprawdę ty masz najgorzej teraz. I pytanie, no bo jeżeli ty byś jej się podobał na tyle, tak jak ona tobie, no to pewnie by coś poczuła. No nie, kurwa, no nie wiem, nie przebywałem z takimi osobami, więc nie wiem, jak to jest. Za mało mam danych, nie? Za mało mam danych. Z tych danych jedyne, co mogę wywnioskować, utrzymuj kontakt. Może, kurwa, jakimś cudem, wiesz, po pewnym czasie jest tak, jak spędzać ze sobą więcej czasu, no to wiesz, to się jakoś zacieśniają relacje, tylko też w tym wszystkim weź, stonuj też, daj jej też poddychać, nie rób na pewno tak, że wiesz, codziennie się spotykać i tak dalej, bo właśnie się staniesz jej przyjaciółką. Musisz jej też dać trochę oddechu i trochę czegoś takiego, żeby powiedzmy zatęskniła. To jest jedna opcja, czyli po prostu no możesz czekać. Druga opcja, no to właśnie totalnie po prostu musisz wymazać ją z głowy i zajmij się sobą po prostu, no. No też pytanie, ile ma lat. Kurde, no tu jest dużo zmiennych, mam wrażenie. Tak naprawdę to, no w takiej sytuacji mam wrażenie, że nic nie możesz zrobić, właśnie tylko czekać, serio. I nie wkręcać się Bez żadnych takich rzeczy, tylko po prostu kurwa zainwestuj ten czas, jak myślisz o niej, w myślenie o sobie. Wielki Tomas X7209. Siema, pytanko, czy uważasz, że nastąpi taki moment, że ludzkość będzie zaspokojona swoją wiedzą i nie będzie już żadnego progresu i postępu na świecie? Pozdro, siła i honor. Pozdro, siła i honor. I uważam, że nie. Bez szans. No, widząc na co dzień, ile jest rozkmin, wy możecie wszystko rozkminiać na milion sposobów i mam wrażenie, że... A jeszcze do tego wszystkiego dochodzi. Do tego macie cały wszechświat, to się nie da się chyba odkryć wszystkiego. I tak jakby zatrzymać ten proces progresu. No, mam wrażenie, że jak już to wszystko jebnie, ale tak, żeby był stały proces bez progresu, to nie wiem, co by się musiało stać. Jest tyle osób na świecie też. Wiecie, nie da się tak jakby wszystkich zaspokoić tym, żeby już nie progresowali. To jest popierdolone, to by musiało być. Nie wiem, co by musiało się stać. Właśnie chyba ludzkość by musiała wyginąć, żeby już nie było progresu. No, nie wiem, mam wrażenie, że ludzkość jest tak zaprogramowana, żeby cały czas tylko iść do przodu i do przodu. Ja myślę, że nawet nie jesteśmy w 0,1% progresu. Tak podejrzewam. Patrząc na historię świata. Chuj z tym, że to teraz zapierdala, jak to i tak nawet nie wiemy, czy to jest szybko. O kurwa. No patrzcie. A, taka mała istota jak ja. I zobaczcie, jaka ona jest żądna progresu. I to w takiej małej rzeczy w porównaniu do tego, co się robi dla ludzkości. To nie jest duża rzecz. To jest duża rzecz dla mnie, ale dla ludzkości to jest no to jest niewidzialna rzecz. I zobaczcie, i tak jak taka słaba postać jak ja, taka mierna, pragnie i tak tego progresu. No pragnę go bardzo. Nie wiem, o co chodzi, ale coś jest nie tak. Coś jest w tym tygodniu nie tak. Coś kurwa zaburza moją aurę. Coś mnie Ale nie wiem co, jakoś kurwa mam wrażenie, że w głowie mam taki już mętlik, że coś jest kurwa nie tak cały czas. Cały czas mam wrażenie, że o czymś muszę pamiętać, coś muszę zrobić. I kurwa to jest przejebane uczucie. No na koniec dnia i tak mam, że kurwa nie zrobiłeś jeszcze tego. Kurwa nie zrobiłeś tamtego. Czemu tak jest? Chciałbym podopinać wszystko. A dopiąć co jedyne jak na razie mi się udaje, to brzuch, kurwa. Jedźmy stąd. O ja pierdolę. Nie no, jak będą wyglądały te serie, tak? Przecież to jest regres. Czemu? Chcę progresować, nie regresować. Nie wiem, wy też tak macie, że jeszcze na przykład lecicie sobie myślami gdzieś dalej. Przykładowo przyszły tydzień. Ja mam coś takiego, że ja mam wrażenie, że ja mam tak rozpierdolony przyszły tydzień, nie? I wiecie, zajmuję sobie tym myśli, niby działam, ale kurwa ograniczony jestem. I mam wrażenie, że jeszcze mi nachodzi na to jeszcze milion innych planów. To jest najgorsze chyba, co może być, to taki stres z tym, że za tydzień to będziesz miał przejebane. A jednocześnie nie mogę nic teraz zrobić więcej, tak żeby coś sobie nadrobić. W weekend niby próbowałem, ale jedyne co mi się udało, to posprzątać. I to jest progres, bo przynajmniej jestem taki, wiecie, otoczenie mnie nie wkurwia, nie? Że otoczenie jest takie spokojne, to też jest dobre ogólnie, właśnie mieć ten porządek, bo ja ogólnie jestem chaotyczny i ja na przykład mi to tak nie przeszkadza, jeżeli, wiecie, mam na biurku na przykład milion puszek i w ogóle. No jeżeli nie mam czasu na tego posprzątać, no to po prostu mi to nie przeszkadza. Ale na pewno jest swobodniej, jeżeli mam posprzątane, tak jakby. Jest coś takiego, że no to jest +1, tak jakby. Ale jak tego nie ma, no to spoko jest. Wy piszecie w komentarzach, że się fajnie ogląda, a ja mam wrażenie, że ja czasem takie kocopoły pierdolę, że... Komentarze! Erkoksie, 30 minut temu. Nie uważasz, że Wagner jest czymś w rodzaju Horcruxa i to dzięki niemu jesteś w stanie w ogóle żyć?
No jest to ciekawa teoria, no bo teoretycznie właśnie, no Voldemort też nie mógł zabić Pottera, nie? No jest coś w tym, no jest coś w tym i coś też mi nie pozwala go zabić w pełni. Ciężko się gada. Ej, serio, 30 dzień i ja mam wrażenie, że mi odpierdala. Jak mówię. Ja nie wiem, mam wrażenie, że nie umiem mówić. No. Bo wiecie, wcześniej to było bardziej takie zmęczenie, a tutaj... Tu już zachodzą jakieś zmiany w mózgu, mam wrażenie. Takie codzienne pierdolenie do kamery. Regres w chuj, co? O co tu chodzi? Jeszcze jakby psychika była git, ale jakbym... Kurwa... Robił normalnie ćwiczenia. Kurwa, miesiąc daily. Ja tu powinienem... Wiecie, wam dać coś fajnego, coś kurwa tego. Może po prostu wyłączę aparat i tyle. No o co chodzi? Gdzie jest ta siła? O ty kurwa. Nie, tam wszystko mi pstryka w ogóle. Ja pierdolę. No nie da się, nie da się kurwa tak trenować. Nie wiem, o co chodzi z dzisiejszym podejściem. No to wczoraj było podobnie, no. Coś jest nie tak, coś jest kurwa nie tak. Jeżeli tutaj kurwa nie będzie, no jeżeli tu będzie regres, wynieście mnie stąd. <clears throat> Wynieście mnie stąd, położę się tu. Kurwa, no nie! Siłówka, w tobie ostatnia nadzieja w tym, żeby dzisiaj się nie zajebać. Tym razem nie popełnimy tego błędu. Zaczynam od 20. Dlatego też skończę znowu na 37,5, tak jak tydzień temu, bo jednak no właśnie trzeba stestować to, czy ja potrafię od 20 dojść do tego 37,5. Dobra, no to masełko, tym bardziej.
Kurwa no! Kurwa, będzie ciężko. Sorry. Ja pierdolę! Nie wiem, o co chodzi, widzowie. Kurwa mać. O co mi chodzi? Kurwa, nie no, trzeba reset jakiś. Kurwa, coś tego. Aaaa! Będę walczył jeszcze. Ale no jak w dipach ja... Jeżeli ja w dipach tak odpierdalam, to się źle skończy dzisiaj. Bardzo źle się skończy. Nie wiem, w ogóle jestem jakiś zamulony, taki nieobecny, kurwa, no. Znowu! Drugi dzień z rzędu. Wydaje się to już niemożliwe. Tutaj walczyć o 37,5. Regres. Dzień, może miesiąc, może chwila, może gdybym robił to 2 godziny temu, może gdybym robił to, nie wiem, wczoraj akurat, nawet o tej samej porze. Być może była taka chwila, którą przeoczyłem, ale to już jest nieważne, to już jest dokonane i to się stanie. No, jedyne co zostaje to walczyć, no zawsze to będzie jakiś bodziec. 32,5. No, były ciężkie treningi, ale to co dzisiaj jest, to już jest szczyt wszystkiego. Kurwa, no zobaczcie co się dzieje. Ja nawet nie umiem tego utrzymać.
Nie no, 4 powalcz. Kurwa no. Czemu takie dni muszą być? Kurwa no. Ale dziwny głos w głowie, który nie chce. I teraz tak. W zeszłym tygodniu fajnie było. Kurwa, trochę się robi w kratkę. Nie wiem już. Ogólnie, po pierwsze, mylą mi się dni. Mam wrażenie, że... Kurwa, ja nie wiem, który jest dzisiaj. Ja już liczę bardziej dniami do plancha. Wiem, że zostały 3 miesiące i od tego sobie odliczam. Po drugie, że właśnie przychodzą te często jakoś, zbyt często są jakieś takie właśnie dni jak dzisiaj, mam wrażenie. Chociaż ja już nie wiem, ja już nie pamiętam odcinków. Chciałbym już być po planczu i zrobić sobie taki maraton, jak to kurwa wyglądało od początku. Kończę narzekać, kończę narzekać, bo nawet narzekam i pierdolę. Cały czas pierdolę. Odpocząłem dłuższą chwilę, żeby nie było lipy jeszcze większej, bo już w ogóle by było tak, że na 2 powtórzenia bym wszedł tam. Mam nadzieję, że to będą chociaż te 4, tak jak w poprzedniej. Nie, no pewnie 3, ale chuj. Ostatnie pytanie. Ja robię brzuch i uciekam. Petula Games 2718. Siłownia ciekawsza. Miło to słyszeć, że mam tu też... Miło to słyszeć, że mam tu nie tylko fanów kalisteniki, tylko są tu też ludzie z siłowni. Jak myślisz, jaki masz teraz maks na ławie? Podejrzewam, z klaty to mi zeszło sporo mięsa, mam wrażenie. Gdzie tu jest światło? Nie wiem, czy to wina tego, że mam bardziej owosioną tą klatę, ale no nie, no po prostu przestałem ją robić. No jedyne, gdzie ona pracuje, to na tych dipach, mam wrażenie. Tutaj coś tam się spina, ale no wiecie, to nie jest to samo dla klaty, nie? Ach, więc obstawiam maksa, że 100. Tak obstawiam teraz, nie? Ale ile tak naprawdę to kto wie. Nie będę teraz testował. A szkoda.
No trzecie wywalczone. Jeszcze tu odstawione, no. Nie tam, kurwa. Do cipy taki trening. Ja pierdolę. Dziwne rzeczy, bardzo dziwne rzeczy, naprawdę. Kurwa. Porównajcie sobie trening sprzed tygodnia. O co tu, kurwa?
Dzisiaj znowu bez outro. Nie wiem, o co chodzi. Jest... Dziwnie się czuję. Mam nadzieję, że chociaż u was ten dzień nie jest taki zły. Nie wiem, czy to zmiana pogody, czy o co chodzi, ale dosłownie no... Nie chcę się powtarzać, ale takie dni są. Takie dni są. Wyobraźcie sobie, wszędzie każdy ma takie dni. To nie jest tak, że ja tylko mam takie dni. Każdy z nas ma takie dni. <sighs> Najważniejsze jest to, że dużo i tak dzisiaj zrobione. To też jest dziwne, że na wieczór tak mnie złapało. Nie wiem, bardzo dziwne przemyślenia, bardzo dziwne... Dziwnie, dziwnie. Ech, miałem coś jeszcze powiedzieć, ale powiem tylko siła i honor.